Cześć, z tej strony Docentus, witam na moim świecie. Dzisiaj zrobimy sobie tutorial, taki poradnik z samochodu Formuły jeden, z samochodu wyścigowego. Nie jest to mój projekt, ale jest to jeden z samochodzików, który widziałem na serwerze, na woku. Najprawdopodobniej zrobił go Godcrafter. Nie jestem pewien do końca, bo nie było podpisane. No i dobra, ale stwierdziłem, że poradnik muszę zrobić, bo naprawdę epicko wygląda, także nie jest skomplikowany w budowie i myślę, że dacie sobie z tym radę. Ja zrobiłem, żeby tak na ulicy go nie robić, bo jest dość duży, zrobiłem, tutaj będzie część taka z parkiem, zrobiłem taki podjazd i, i na nim po prostu będę robił. Zaczynamy od kół. Ustawimy sobie tak, dwa kółka, między nimi jeden przerwy i teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć przerwy i kolejne dwa koła. I tak to wygląda. I teraz tak, bierzemy sobie akacjowe schody i ustawiamy jedno w tą stronę, drugie w tą stronę i tutaj łączymy. Teraz weźmiemy sobie tego samego koloru pomarańczową wełnę i zróbmy tu raz, dwa, trzy i tu raz, dwa, trzy może, coś w tym stylu. E, tak to wygląda, sobie zerknijcie. Kolejnym elementem to do tego będziemy potrzebowali tak, śnieg w sumie mam, ale weźmiemy blok kwarcu, bo będę na niego kładł e, tabliczkę, a na śnieg nie mogę położony. Czyli dajmy tak, chyba że cały śnieg gdybyśmy wzięli, tak, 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 tak. I to chyba będzie nawet lepszym rozwiązaniem, zaraz zobaczmy. Czyli tu jeden przerwy zróbmy i dajmy śnieg i zobaczmy, czy tu tabliczkę ja mogę położyć. Mogę, super. I teraz tak, śnieg tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, raz, dwa, trzy, cztery. Coś w tym stylu. I z drugiej strony to samo. Śnieg. I tak samo raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, raz, dwa, trzy, cztery. Tak, w ten oto sposób. Jak już mamy tabliczki, to dajmy tutaj tą tabliczkę. E, tym śniegiem jeszcze przejedziemy sobie, oj, pojedynczo, czyli taki pasek na górze tutaj zrobimy. I tabliczkę. Tabliczkę dajmy tu, w tym miejscu. I drugą tabliczkę dajmy tu, w tym miejscu. Dobra. Teraz weźmiemy sobie zaczepek na linkę i go dajmy tu i drugi dajmy tutaj. Oczywiście koła. Koła jak zawsze potrzebują przycisku, chociaż nie zawsze, ale takich myślę sportowych to jak najbardziej. Czyli dajmy tutaj po, po guziczku wszędzie, nie? Mamy. Tak to wygląda w tej chwili. Zróbmy tak. Weźmy tory i weźmy wagonik. I musimy zrobić coś takiego. Dajmy tu tory, dajmy wagonik. Mamy siedzonko dla naszego e, kierowcy. Do tego z tyłu ja może dam tak, czarną szybę i dajmy tu i dajmy tu. W tej chwili wygląda to tak. I teraz tak, wagowa płytka naciskowa i dajemy nad kołami. Tu, tu, tu i tu. I teraz bierzemy akacjowe schody. Dajmy jedno w tą stronę. Drugie damy tak. I na to też położymy płytkę. Ok. Tak to wygląda. Jeszcze sobie zerknijcie. Kolejną rzeczą, to będziemy już teraz tył tak sobie kończyć. E, potrzebuję, o, akacjowa płytka. I, i, i do tego jeszcze kwarcowa płytka też mi się przyda. Teraz tak, tą akacjową płytkę dajemy tu, by tak to zakończyć. Teraz patrz, tutaj dajmy e, płytkę kwarcową i teraz pomyślmy, dajmy tu bloki. Musimy tak, jeden blok tutaj dać kwarcu, o, żeby nam powstało coś takiego. I drugi musimy dać, ja tak o, w całości tutaj o, wsporniki zrobię, o, żeby łatwiej było, coś takiego. Dywan damy na samą górę. A, nie tu, tutaj. Widzicie, jak fajnie to wygląda. Tu dajemy kolejną płytkę. I tutaj możemy napisać na przykład F, F jeden napiszmy.
Race. O. Coś w tym stylu, bądź co wy tu chcecie, też możecie sobie napisać, podpisać, że to wasze. Jak tam uważacie. Dobra, weźmiemy sobie jeszcze ramkę na przedmiot i weźmiemy jeszcze dźwignię. I dajmy tak. Dźwignia, dźwignia, ramka, ramka. To jest takie podtrzymanie. A może nawet możemy dać, jak to by płytka wyglądała. No, zawsze widzicie troszkę więcej szczegółów. O, jeżeli tu jeszcze dołożę do ramki kwarcową płytkę. No i dobra, moi drodzy, czy coś tu jeszcze nam będzie brakowało? Tak się zastanawiam. Myślę, że to już wszystko. Wrzucimy teraz shaderki i już do Was wracam. O, jesteśmy już na shaderkach. Moi drodzy, pięknie to wygląda. Pamiętajcie, że do shaderów to trzeba mieć mocnego kompa. Jeszcze jedną rzecz tutaj zróbmy. Dajmy jeszcze tutaj tabliczkę. I dajmy tabliczkę jeszcze tutaj. O, fajnie to będzie wyglądało. Troszkę więcej szczegółów. E, także, moi drodzy, e, no, bolid Formuły jeden wygląda naprawdę super, świetnie. Także mam nadzieję, że się przyda poradnik. E, dzięki za wszystkie komentarze, dzięki za wszystkie łapki i widzimy się w następnym odcinku. Także do zobaczenia, trzymajcie się, pa!